Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Cuzamendokupy. Halo, halo, dzień dobry, 113 odcinek podcastu Zusammen do kupy niemiecki w pigułce. Tutaj Agnieszka, twoja podcastowa nauczycielka języka niemieckiego. Dzisiaj rozmawiamy o domu i mieszkaniu. Słownictwo po niemiecku to będzie część pierwsza, ponieważ troszkę tych słówek tutaj będzie, czyli jak mieszkamy, jak jest dom bliźniak, jak jest szeregowiec, jak jest wieżowiec, jak jest blok, kawalerka, o takie bajery. W przyszłym tygodniu będzie też odcinek dotyczący właśnie mieszkania i domu i tam będą już bardziej pomieszczenia w budynku niż same budynki i jakiegoś takiego rodzaju rzeczy. No ale zanim to oczywiście standardowo mam dla Ciebie ciekawostkę. Moją ciekawostką jest dzisiaj takie bardzo fajne słówko, które może część z Was zna. Mianowicie chodzi mi o słówko pendeln. Pendeln ma w zasadzie też znaczenie wahać się. Jakbyśmy wzięli takie wahadełko, to to by było pendeln właśnie, jakby sobie się wahało, ale pendeln oznacza też dojeżdżać na przykład do pracy lub do szkoły, jak mieszkamy w innym miejscu, a w innym miejscu pracujemy. Nie? To jest właśnie pendeln, pendeln. Albo na przykład ja mieszkam przy granicy, no to tutaj bardzo dużo ludzi dojeżdża do pracy w Niemczech i też to są pendlerzy. Pendla to są właśnie osoby, które dojeżdżają do pracy. Weźmy sobie na przykład taki przykład. <laughs> Na przykład przykład zdania. Na przykład wohnt er in Berlin? Czy on mieszka w Berlinie? I możemy wtedy powiedzieć nein, er pendelt. Nie, on dojeżdża. Czyli wtedy wiemy, że ta osoba właśnie nie jest stamtąd, gdzieś dojeżdża tylko do pracy lub do szkoły, nie? Wohnt er in Berlin? Nein, er pendelt. Pendeln. Takie ciekawe słówko, dojeżdżać do pracy. No dobra, ale z pracy dojeżdżamy najczęściej do domu. Co ja gadam, odwrotnie, z domu do pracy, no, z pracy do domu, z domu do pracy. Wiadomo jak jest, wszystko pasuje. No to jak jest dom? Dom oczywiście to jest das Haus, ale no nie będę was poniżać tutaj tym poziomem. <laughs> Das Haus chyba każdy wie. No ale na przykład dom jednorodzinny, jak to piękne niemieckie słówko połączone, to będzie das Einfamilienhaus. Razem wszystko zapisane. Dom jednorodzinny, wszystko się zgadza. Jeden rodzina, dom. Das Einfamilienhaus. Nie? Ja mieszkam na przykład w domu jednorodzinnym. Możemy wtedy, mogę powiedzieć, ich wohne in einem Einfamilienhaus. Ich wohne in einem Einfamilienhaus. Mhm. Jeżeli ktoś mieszka w domu wielorodzinnym, to będzie Mehrfamilienhaus. Mehr oznacza więcej, prawda? Czyli masz wielorodzinny. Das Mehrfamilienhaus. Dom wielorodzinny. Może ktoś z Was mieszka w bliźniaku. Bliźniak to jest po prostu Doppelhaus. Doppelhaus. Podwójny dom, nie? Das Doppelhaus.
Są też szeregowce. Szeregowy dom to będzie Reihenhaus. Das Reihenhaus. W ogóle od początku podcastu powiedziałam kilka już takich słówek związanymi z domami. Jednorodzinny, wielorodzinny, bliźniak, szeregowiec teraz jest. Wszystko ma oczywiście rodzajnik das. No bo wiadomo, że jest das Haus, nie? Das Reihenhaus, dom szeregowy. Reihe to jest rząd jakiegoś rodzaju, nie? Więc to jest taki rzędowy dom. Das Reihenhaus, szeregowy. Kamienica. Kamienica to jest Mietshaus. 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 No i dobra. I możemy na przykład sobie mieszkać też w mieszkaniu w starym budownictwie, a propos kamienicy, albo mieszkanie w nowym budownictwie. I teraz jak chcemy, mamy stare budownictwo, chcemy powiedzieć, że mieszkamy w takim na przykład, nie wiem, bloku w nowym budownictwie, to będzie Neubau, a stare Altbau. Czyli mamy die Altbauwohnung, mieszkanie w starym budownictwie, a die Neubauwohnung to jest mieszkanie w nowym budownictwie, nie? No to teraz jakby był taki blok mieszkalny, to będzie po prostu der Block, żeby podkreślić, że to chodzi nam o blok mieszkalny, taki nie blok, nie wiem, klocek jakiś, to możemy właśnie powiedzieć der Wohnblock, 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 nie? Blok mieszkalny. Może ktoś z Was mieszka w wieżowcu, w wysokim domu. Wysoki taki wieżowiec to jest das Hochhaus, Hochhaus. No, zdarza się, że ktoś mieszka w kawalerce. Ja też kiedyś mieszkałam w kawalerce i kawalerka to jest Einzimmerwohnung, czyli wszystko się zgadza, jeden pokój. Einzimmerwohnung, wszystko razem zapisane. Uwaga, słowo Wohnung już ma rodzajnik die, nie? Die Einzimmerwohnung. Ok, czyli mamy tutaj Einfamilienhaus, Mehrfamilienhaus, dom wielorodzinny, Doppelhaus, bliźniak, Reihenhaus, dom szeregowy, Mietshaus, kamienica, Altbau i Neubau, mieszkanie w starym, nowym budownictwie, Wohnblock, blok mieszkalny, Hochhaus, wieżowiec, Einzimmerwohnung, kawalerka. O, zrobimy taką małą przerwę i możesz się zastanowić, <laughs> w sensie, gdzie mieszkasz. Pewnie wiesz, gdzie mieszkasz, ale może poznałeś dopiero, czy poznałaś dopiero nowe słówko, więc tam, gdzie jesteś teraz, słuchasz na Spotify albo w tych różnych innych aplikacjach podcastowych lub na YouTubie, to możesz teraz właśnie zrobić sobie przerwę i napisać mi, gdzie mieszkasz, w którym z tym, w który, bardzo trudny polski jest masakra.
Nie mam siły już na to. Gdzie mieszkasz? Czy mieszkasz w domu szeregowym, kamienicy, dom bliźniak, blok mieszkalny, wieżowiec, kawalerka, dom jednorodzinny? Napisz mi w komentarzu. Ich wohne in i napisz gdzie, dobra? To jest bardzo ciekawe. Zobaczymy. Eksperyment pod tym odcinkiem zrobimy podcastowy, gdzie mieszkacie, skąd mnie słuchacie. A może słuchacie mnie z radia albo z parku, nie z radia, tylko z pracy, z samochodu, z parku, nie wiem, gdziekolwiek. No, zobaczymy. Dobra. Die Haustür to są drzwi wejściowe. Die Haustür. Wiadomo, mebelki już były 100 lat temu i te takie wyposażenie domu, czyli skoro die Tür to są drzwi, no to die Haustür to będą takie wejściowe do domu, no nie? Mhm. Mamy często domofony. Domofon to jest die Sprechanlage. Anlage. W ogóle to Anlage to jest często jakiegoś rodzaju takie urządzenia właśnie. Na przykład gdybyśmy mieli klimatyzację, to by mogło być Klimaanlage, nie? Zobacz, że Anlage tutaj służy do fajnych rzeczy, to słówko. Die Sprechanlage, domofon. Mamy dzwonki u drzwi. To będzie die Türklingel. Die Türklingel. Die Türklingel. Mhm. Jak ktoś mieszka w wysokim bloku albo w wieżowcu, to potrzebuje często windy i często winda się tam znajduje. I teraz winda to jest przepiękne słowo, możesz sobie wybrać, które lubisz. Ja je słyszę równie często za każdym razem. To jest der Fahrstuhl, Fahrstuhl. Zobacz, że masz połączenie fahren i Stuhl, czyli jeżdżące krzesło. Der Fahrstuhl. Mamy też der Lift, der Lift albo der Aufzug, Aufzug. O tyle spoko, że wszystko ma der, nie? <laughs> Der Fahrstuhl, der Lift albo der Aufzug. I wszystko to jest winda. Możemy sobie zrobić takie zdanko. W tym wieżowcu jest winda. In dem Hochhaus gibt es einen Fahrstuhl albo einen Lift, albo einen Aufzug. Oczywiście tutaj egal, do wyboru. Ok, jak ktoś nie ma windy, to musi wchodzić po schodach, klatką schodową. Klatka schodowa po niemiecku to jest das Treppenhaus. Treppen to są schody. Treppenhaus, klatka schodowa. Dom schodów, nie? Fajne też bardzo słówko. Przed drzwiami wejściowymi znajduje się wycieraczka die Fußmatte, die Fußmatte, mata do stóp, prawda? Zobacz, Fußmatte, wycieraczką. Czyli na przykład wycieraczka znajduje się przed drzwiami wejściowymi, to by było właśnie die Fußmatte befindet sich vor der Haustür. Ok. Co my tu jeszcze mamy, jeśli chodzi o mieszkania i budynki i dom? Mamy okna. Okno oczywiście das Fenster. Balkon to jest po prostu der Balkon.
Wszystko ładnie. Taras, die Terrasse. Die Terrasse. I uwaga, moi kursanci bardzo często mówią tarasę, bo oczywiście z polskiego sobie robią tarasę, a tam jest Terrasse, ok? Przez E, Terrasse. Za domem jest taras. Hinter dem Haus gibt es eine Terrasse. Hinter dem Haus gibt es eine Terrasse. Ok, jest taras. Dach. Mamy dachy? Mamy. Das Dach. Żeby wszystkie w niemieckim takie były. Das Dach to dach. No to skoro mamy rynnę, rynna idzie od dachu, no to mamy die Dachrinne. Dachrinne. Z tym, że rynna pisze się R-I-N-N-E. Jak jesteś moim patronem, masz notatki, to widzisz, jak to jest ładnie zapisane. Die Dachrinne, rynna. Komin. I teraz uwaga, bo mamy komin, kominek taki w domu. Może ktoś z Was ma kominek, gdzie sobie robi takie klimatyczne wieczory z kakao przy kominku zimą, ale chodzi mi o taki komin na dachu, to będzie der Schornstein. Schornstein. Der Schornstein. Takie niemieckie, nie? Schornstein. Pasuje. <laughs> Bardzo fajnie. No dobrze, powoli, powoli już zmierzamy do końca. Mamy też garaże. Garaż po niemiecku to jest die Garage. Die Garage. Mój samochód stoi w garażu. Mein Auto steht in der Garage. Mein Auto steht in der Garage. <laughs> Taka anegdotka z mojego życia. Jak ja też mam garaż, ale mein Auto steht nicht in der Garage, bo mój mąż pasjonuje się kajakarstwem i mamy w garażu 4 kajaki, więc samochody stoją przed domem. <laughs> Mein Auto steht in der Garage. No fajnie, marzenie ściętej głowy. No takie tam. No idziemy dalej. Ogród. Ogród to jest der Garten. Der Garten. To jest ogród. Trawnik. Der Rasen. Der Rasen. Der Garten ogród, a trawnik to der Rasen. Co 2 tygodnie muszę kosić trawnik. Jede 2 Wochen muss ich den Rasen mähen. Jede 2 Wochen muss ich den Rasen mähen. Nie? Rasen mähen to jest słówko właśnie kosić trawę, te dwa słowa. Okej. Co my tam jeszcze? Mamy alarm. O! I teraz możemy sobie przypomnieć, jak był domofon. To było Sprechanlage. Mówiłam wtedy też o Klimaanlage, klimatyzacji. Ale na przykład możemy mieć też alarm w domach i alarm to będzie die Alarmanlage. Znowu się to Anlage pojawia, nie? No dobra. Skrzynka na listy. Skrzynka na listy to jest der Briefkasten. Der Briefkasten. Brief, List, Kasten, skrzynia, wszystko się zgadza. Der Briefkasten. No i jeszcze skrzynka na listy. Czasami wisi na płocie, gdzieś na ogrodzeniu, albo właśnie jest w budynku.
Na klatce schodowej. No ale płot i ogrodzenie to będzie der Zaun. Der Zaun. Płot jest bardzo wysoki. Der Zaun ist sehr hoch. Okej. Wydaje mi się, że i tak sporo wyszło. Już 10 minut razem, ponad 10 minut razem z ciekawostką, więc chyba tych słówek styknie na dzisiaj. Za tydzień i tak jeszcze kolejna część tego dwuodcinkowego odcinka. <laughs> Dobra, a my dzisiaj się żegnamy, ale zanim to jeszcze takie krótkie zadanko. Przypomnij sobie, jak jest trawnik. Daję Ci chwilkę. Czas start. Trawnik po niemiecku. Ok. To jest der Rasen. Der Rasen, nie? Ok. Jak był wieżowiec? Das Hochhaus. Das Hochhaus. No i na przykład płot. Jak jest płot, ogrodzenie? Der Zaun. Der Zaun. Okej, super. Mam nadzieję, że sobie poradziliście z dzisiejszym odcinkiem. Dziękuję uprzejmie za uwagę. Zapraszam Was do Patronite. Po pierwsze, albo żeby zostać moim patronem, żeby dostawać notatki do tego podcastu, materiały, zadania i takie różne inne bajery, albo zobaczcie sobie na Patronite, też jest mój sklepik z gadżetami, możecie sobie skupić jakąś torbę, kubek, bluzę, t-shircik, co tam sobie zamarzycie. Zapraszam serdecznie. Wszystkie linki oczywiście w opisie, a my słyszymy się w kolejnym odcinku. Ciao, ciao! Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.